Siemano, ja jestem Zielomek, dzisiaj jest z nami Pok. Lub Pampalini w sumie.
Siema.
No, siema, siema. Witam cię serdecznie.
Jestem wszystko naraz. O, trzcina. Zbierać?
Mam trochę... Nie, jednak nie mam, bo zginąłem. No zebra, zbierz, zbierz. Bo nie mam, bo zginąłem.
Może, może zawsze się przydać, zrobimy farmę jakąś automatyczną może.
No.
Kiedyś.
O tak.
O nie. Ale nie wiem. Te szkielety są za mądre. Chłop se wleciał do wody i se tam kampi na mnie. Ja tak nie chcę. <laughs> Nie wiem, jakie ty miałeś kordy? Yy... Aha, czekaj, nie w tą stronę. W ogóle nie w tą stronę. Muszę iść w tą stronę?
Mm.
Dobra, coś się ogarnie. W ogóle co tam?
No wiesz co, w sumie nawet spoko, no. Szukam sobie meloników. Meloników już chyba nie ma.
Jestem przy statku.
Spoko, ja jestem przy jakimś dżungli drugiej. Jestem w jakiejś ogólnie drugiej dżungli.
Może wróć do statku, czy nie wiesz jak?
Wiem.
Kurde, mam strasznie mało tego. Dobra, wypływamy zaraz na ocean i lecimy gdzieś. Ja czekam przy statku. I w ogóle ten statek jest całkiem do góry nogami, czy co?
Nie wiem.
Nie, ten statek jest dobrze. A nie wiem. Ale nie, może najpierw poszukamy tego skarbu.
Dobra, jestem mordą. Jestem przy craftingu teraz. Siema.
Hello?
Chcesz trochę meloników? Dam ci, dam ci połowę moich. Masz szesnaście. Dobra, zrobimy łódeczki.
Ej. Czekaj, masz.
A moje ten przecież, no racja. No i my od razu trzy zrobimy kifole. Ale mordo, jagódki są twoje, bo ja nie miałem. Już skończyły mi się.
To nie wiem.
Okej, si sikiera.
Pole. Nie mam twojej, mam tylko moją. To masz.
Ale drewnian... O, dobra. Dobra, dobra, robię. Robię to. Puu! Chcesz trochę drewna, żebyś nie musiał zbierać. Masz na patyki. Dobra.
E, jakby ja mam drewno.
Aha.
Już kilo.
Dobra.
<laughs> Dobra, czekaj, to płyniemy do tego statku. Znaczy do skarbu.
Sobie masz? Muszę sobie jeszcze łódkę zrobić. Masz dwa drewna? Mordo. A w sumie, a masz łódkę?
Yy, mam. No.
A to w sumie to nieważne, dobra.
Możemy w jednej.
No właśnie o to mi chodziło. Stój! Płyń.
Dobra.
Co ty gadasz, ten statek jest dobrze.
Niu.
What the fuck?
No właśnie.
I w którą stronę teraz musimy płynąć? Okej, tu jest ta zatoka. Hmm.
Tu jest, tu jest dżungla. Idziemy na plus? Czy na minus?
Czekaj, coś, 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 czekaj. Dobra, już wiem. Dobra, wychodzimy. <laughs> O kur... sorry.
Nic się nie stało?
Hitłem cię.
Ile ma... Przepalałeś żelazo, czy nie?
Yy, nie. Mam trzydzieści aktualnie nieprzepalonego przy sobie. Okej. Mogę ja szukać skarbu?
No dobra.
Ty, cofło mnie.
Co, bo ci chyba cały czas w sumie. Bo ja mam mega lagi.
I ten blok chyba. Chyba. To jednak nie. Hmm.
Ale mordo, skarb jest na statku.
Nie.
Mhm.
Nie.
Skarby są na statku.
Nie.
Tak.
Mordo, ty, ty serio nie wiesz?
Nie no, oglądałem różnych youtuberów, jak znajdowali skarby, to było to zawsze w statku.
Oj, oj, oj. Oj, widzisz, tu mam skrzynkę ze skarbem. O. Dziewięć żelaza, tu, tutaj. Ty wziąłeś gdzie?
Haha. Widzisz, no. Dobra, chcesz trochę rybek, dam ci trochę rybek. Dam ci większość...
Oddawaj mojego diamenta!
Nie wziąłem ci diamenta, wziąłem ci szmaragda.
Aha, ja też mam szmaragdy.
No to spoko. To chodzimy.
Masz tu jedną potkę, ej. Jedna potka dla ciebie.
No to co spotka? Oddychanie pod wodą. O, zajebiście.
I to jest twój kilo w ogólnie. Taki ten jak coś.
Aha. Dzięki. Tak, chodźmy, płyniemy.
To już mogę wywalić. Znaczy, co? Żadne zaśmiecanie morza, co? Uciekamy. Siadłeś? Siadaj. Niu.
Nie.
Dobra. Może być wysepka. O, jednak nie wysepka. <laughs> Podziwiamy widoki. A może tu będzie ta wioska?
Robimy gdzieś daleko w ogóle?
Nie wiem. Na razie może...
Bo ja się, ale mam pytanie, bo będziemy robić bazę, co nie?
No.
I czy my będziemy do kogoś, kogoś jeszcze... A czekaj, bo ja wysiadłem przez przypadek. W sumie dobrze, że wysiadłem. Okej, czy my będziemy jeszcze kogoś do tej bazy zapraszać?
Bazy.
To w sumie to jest w sumie nasz tylko serwer, to możemy, nie musimy robić bazy. Mordo.
Bazy. Możemy jakby na serwer prędzej, a nie do bazy.
Ej, a to będzie, może zrobimy coś takiego, że będą takie, w jednym momencie będziemy mieli już dużo... Jest dobrze, że tu jest woda! Jak dobrze, że tu jest woda, mordo.
Gościu!
Rzuć mi kobla.
Nie mogę. Co ty zrobiłeś?
Rzuć mi kobla. Rzuć mi kobla. Nie gadaj, tylko rzuć mi kobla.
No rzuciłem.
To gdzie? A, tu. Pływa sobie. Nauka pływania, jedynka. Nie wolno się topić. Dobra, gdzie jesteś?
Topie.
Mordini, gdzie jesteś? O.
Tu.
Pff, mnie do tego zepchnął. Kurde.
<laughs>
To byś miał dramę. Dobra.
On cię tam z powrotem zepchnie. Czarna owca. Trzeba ją zaciukać.
Aha.
Aaaa.
Bierz biedną owieczkę, ona ci nic nie zrobiła.
Ona mnie nie broniła. To nie jest pająk. A masz. O. Ty, czemu umarłaś, owieczko? <laughs> Czemu się wykrył?
<laughs> E, w ogóle, bo to jest creeper, który wyjść nie może. Siema, Eniu!
Tak, to mu pomóż. Pomóż temu creeperowi. Potem cię wysadzi.
Nie. Już.
Ty w ogóle? O nie! Ratunku.
Gdzie jesteś?
Wychodzą złe, złe moby wychodzą.
To uciekaj.
Gdzie ty jesteś?
No ja jestem na górce wielkiej.
No ja też. A tu jesteś, jesteś koło mnie. Czekaj, bo... O, budulec.
Robię tools, robię tools o nazwie tarcza.
Tarcza chyba nie jest tulcem, ona jest do ataku.
Dobra, sprawdzę, czy to jest tools czy tarcza. Nie, to nie jest tools. Masz rację.
Po co nam tory? Zwalam to. I zombiaku! Pipa, pipa. A masz.
Mały skór...
Ale się ciebie wystraszyłem.
Mm.
Już cię chciałem bić.
<laughs> A, nagle ty mnie krytasz, a ja ginę. Tak samo jak na Craftedzie.
Ty to?
Nieważne.
Wydaje ci się. Ten kry... Ej, co ten pająk robi? On jakieś dziwne densy robi. Robi śmietnik. O!
Walnąłeś mnie dwa razy, poniesiesz za to karę. Dobra. Dobra, żartuję. Dobra, chodźmy.
Mam mięsko, możemy sobie zaraz posadzić.
Tu jest żelazo! Żelazo!
Zabiłem nie... Zabiłem niewinne krówki. A masz. Halo? O, dobra.
A ja jestem w ogóle słabszy od chub-, od słab... A nieważne, to jest rozmowa poza, poza kadrem.
Poza odcinkiem.
No, dokładnie. O, e, czemu mi się H P nie chce odradzać?
Ile? Ile?
Ktoś mi to wytłumaczy?
Może Masz laga.
Dobra, nie, po prostu arbuz daje...
Ale co zjadłeś?
Arbuza.
A to nie, to ci nie będzie raczej odradzało, to strasznie powolne. No bo on ci wiesz. O!
Arbuz ma dużo witamin. Dobra, idę ci zaciukać. Nie. Dobra, jagodki zjem. To mi może bardziej odrodzi.
<clears throat> A wrzucasz po jednym odcinku na dzień, czy... Chyba po jednym na dzień.
No jeden, dwa, coś takiego.
Jeden, albo nie wiem. A powiem ci, nawet dużo się działo w tych trzech odcinku.
Ale chyba tego daily nie wrzucam, bo już nie ma tej serii, no. No. No, jeszcze widzowie info, nie wrzucam tego daily, co miało być. Zaakcep- uznajmy to jako przerwę, no bo ta serii, tej serii już nie ma, zdążyła się ujebać przez ten czas.
Jakiej?
No, Crafteda. No fuck, znowu do cave'a spadłem!
No.
Co jest?
Bo jakiś głupek jest głupi po prostu i no, nie myśli.
No.
Mózg, mózg mu zgnił.
Dobra, mordo, gdzie ty lecisz?
Prawda. Ja biję bobki. A masz. Czemu mi plecy robisz, pająk?
A, aha.
Wszystko na mnie.
Bo on cię, bo on cię bije.
A, zginę! No, jednak nie.
Ja bym cię jeszcze skrytował albo przez przypadek.
<laughs>
O kurde. To by było mocne.
Miałem dwa i pół serca miałem.
Tam to, zgin to byś zginął. No dokładnie. Dobra, chodźmy. Idź. Idź.
Czemu mnie biłeś?
Idź.
Nie bij mnie!
No, no, z babki cię biłem!
We dwóch miałem!
No kurde, miałem wiedzieć. Dobra, chodźmy.
No. <laughs> W tym samym momencie jedź.
Czy ty mnie walłeś z siekiery?
Nie. Tego. A co?
Poddałem.
Mam, mam pół serca.
Wow, a ja miałem dwa serduszka, jak mnie walłeś. Czemu mnie nie bić?
Bum. <laughs> Dobra. Kończ, bo umrę. Serio.
Bum!
O, dwa serca.
Jak mnie jeszcze raz walniesz, to ci zepchnę do tego cave'a.
<laughs> Chyba się nie da do... Dobra.
A wiesz, że cię... <laughs> Takie strefy na mnie nie działają, jakby.
Co, co na ciebie nie działa?
Takie strefy na mnie nie działają.
To nie była strefa, gościu. Co ty mówisz?
To były... Bo uga buga.
Kręcenie bączkiem. Kradnij mojego jedzenia.
Bakłażan.
Albo dobra, masz jedzenie? Podzie- czekaj, ja, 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 czekaj, sorry, że cię walłem. No nie bij mnie. Ja wezmę jedzenie i się podzielimy, dobra? No.
Nie, nie chciałem twojego jedzenia, chciałem piesek postawić. No to!
Ale ja, ale ja ci i tak, ja i tak się podzielę jedzeniem.
<laughs> Proszę mnie nie bić!
Ule!
Ulala.
Dobra, nie! Spycham cię stąd. Ej, fuck, bo to mi za...
O kurwa!
Lecę, bo chcę!
<laughs> Nie mogę! Co ty zrobiłeś?
Super, dobra.
Ej, ty tam sam s- spadłeś.
Tak. Ej, drodzy, to by było na tyle, więc... Żegnam was i pa, pa, ja poza odcinkiem tam.